Według istniejących teorii materia i antymateria we wszechświecie powinny istnieć w stanie permanentnej równowagi. Jednak ludzkość wciąż nie zbliża się do wykrycia tego rzekomego odwrotnego stanu materii. Dlaczego tak jest? No cóż, odpowiedź na to pytanie da nam klucz do zrozumienia całego wszechświata. Wiemy, że oprócz zwykłej materii, z której jesteśmy zbudowani, istnieje jeszcze niezwykła, tak zwana antymateria. Kiedy oba rodzaje materii wchodzą ze sobą w kontakt, unicestwiają się nawzajem, uwalniając oszałamiającą ilość energii. Kiedy 1 gram antymaterii wchodzi w kontakt z 1 gramem materii, wytwarza to taką samą ilość energii jak podczas wybuchu bomby atomowej w Hiroshimie. Teorie zakładają, że energia może również tworzyć zarówno materię, jak i antymaterię w równych ilościach. Istnienie antymaterii zostało dowiedzione teoretycznie jeszcze w 1931 roku, jednak od tego czasu, pomimo coraz większej liczby dowodów potwierdzających tą teorię, jej istnienie nigdy nie zostało potwierdzone empirycznie. Problem polega na tym, że ogólnie przyjęta teoria Wielkiego Wybuchu niejako wymusza istnienie antymaterii. Kiedy powstawał Wszechświat, przestrzeń była pełna energii, która mogła przekształcić się w materię, a co za tym idzie, również i w antymaterię. Wszelkie poczynione przez nas obserwacje sugerują jednak, że Wszechświat, który widzimy, składa się tylko z materii. Nauka upewniła nas w tym, że cały Układ Słoneczny składa się z materii, a inne gwiazdy, przynajmniej te w galaktyce Drogi Mlecznej, również nie odbiegają od tego trendu. Wiemy to poprzez analizy wiatru słonecznego, który w rzeczywistości jest strumieniem atomów emitowanym przez Słońce w przestrzeń międzygwiazdową. Gdyby istniały gwiazdy składające się z antymaterii, to uwalniałyby atomy antymaterii, a wtedy dochodziłoby do losowych zderzeń i potężnych eksplozji. Gdyby tak się stało, to w wyniku tego procesu mogłaby pojawić się jakaś specjalna forma promieniowania gamma, które bylibyśmy w stanie zaobserwować. Ponieważ jednak dotąd nie wykryto takiego promieniowania, możemy być pewni, że inne gwiazdy również składają się z materii. I na tej samej zasadzie można wykluczyć istnienie galaktyk z antymaterii. W przestrzeni międzygalaktycznej obłoki gazu otaczającego galaktyki stykałyby się, a wtedy dowiedzielibyśmy się o oddziaływaniu obłoków materii i antymaterii. Jedyna logiczna konkluzja, jaka nasuwa się na myśl, jest taka, że antymaterii po prostu nie ma. Przynajmniej w obserwowalnym przez nas wszechświecie.
To rodzi nowe teorie sugerujące, że na początku istnienia wszechświata było znacznie więcej materii niż antymaterii, co doprowadziło do kompletnego unicestwienia tej drugiej. Obecnie budowane są różne obiekty do zbadania tej teorii. Może się ona wydawać niezwiązana z naszym istnieniem, jednak ta tajemnicza łaskawość dla materii doprowadziła do naszego powstania. Jej rozwikłanie jest więc jednym z elementarnych pytań, na którą odpowiedź powinna znaleźć ludzkość. Tylko wtedy zrozumiemy, dlaczego galaktyki, gwiazdy i ludzie nadal istnieją.